Cześć i witam wszystkich, a tutaj znowu ja, Krzyś6147. No i oto nasz kolejny odcinek z Football Superstars. Tak, na ataku Camptin, Soso, XG, Romessi, ja jestem tak bardziej z tyłu i Carvani, poziom 48 na samym tyle, z pozycją STO. W końcu stoję bardziej w przodzie, co oznacza fajniejszą rozgrywkę. Dobra, przywitam się z nimi. Hi. No i zaczynamy. Oj, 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 już strata piłki, już. Już biegniemy. Oj. Nieudany wślizg. Jakiś faul i wyrzut z out. Dobra. Okej. Nie ma przechwytu, to źle. Dobra, podaj, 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 podaj. Podaj, podaj. Carvani. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Och, bramkarz to wybronił. Świetnie. I komentarz Pronaps. No to się nam popisał. Oj, oj, oj. Zasłoń go, odbierz mu to. Kurde. Och, ho, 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 ho. I gola nam szczelili. To źle. To źle. I komentarz. Go TT. Pyfy. Carvani. Romessi. Carvani go up. I podanie. Świetnie, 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 świetnie. Dobrze, dobrze, dobrze. O ty szumowino jedna. Och. Sorry, że was tak nazwałem, ale cóż. Takich sytuacji nie powinno się marnować. No niestety. Oj, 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 oj. Podanie do bramkarza. No i lecimy. Okej, oj, oj, oj. No, ach, nie dobra, dobra. Muszę się cofnąć na obronę, bo będzie problem. Zasłoń go, zasłoń, zasłoń, zasłoń. Dobra. O, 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 kurde. Dobra. Jest piąteczka. I komentarz, którego całkowicie nie ogarniam. Dobra bramka. A czy ktoś tu widział bramkę? No nie. No i komentarz jeszcze jeden. Carvani. What? Stay at. I niebiescy przy piłce. I co zrobi ten gościu ze strzałeczką? I wybiłem tą piłkę. Jest git. Pas RF, czyli pas Romessi.
A ten ok napisał, a przecież to chyba było do mnie. Więc czegoś to ja tu nie ogarniam. Ślizg. O, dobra, gościu sobie poradził. Pomóż obronie. Dobra, pędź na ten atak XG. Podaj mu. Dobrze. Strzelaj, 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 no. No strzelaj. Ja pierdzielę. Czemu on nie strzelił? Podaj, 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 podaj. Hello, hello. Gdzieś ty podajesz? Gdzie? Ja się ci pytam. Dobra. No, no, no. No, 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 no. Dobrze. Dobrze, atak, atak, podaj. Podaj, no. No podaj, no. Nie podał mi. No, no, to ty. Kurde. Czemu on nie chciał podać? No, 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 no dup. Ach. No cóż, o, bramkarz wyszedł z bramki, a mało co i by. Bo jeden gracz z mojej drużyny przeszkodził. Kurde, no źle. <laughs> Jest, ślizg. I nie ma kartki, dobrze. I podanie, podanie, dupa, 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 złe podanie. Kurde. Ach, szkoda. Jakbyśmy to wykorzystali, to by było dopiero fajnie. O, kogo, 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 sorry, że ci przeszkodziłem, sorry. Ojej, oj. Pechowo, pomóż obronie. No cóż. Słowa prawdy w tym są. Okej. Okej. Dupa. Oj, oj, oj. Oj, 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 ale mi się zamotało. Ale jesteśmy nadal przy piłce. I XG się bawi tą piłką. Oj, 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 teraz ja się bawię tą piłką. Oj, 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 podaję i dupa, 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 dupa. Nic z tego nie wyszło, a wynik nadal 1-0. No, muszę przyznać, że wynik nie. Niestety nie usatysfakcjonuje. Oj, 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 oj. O, czemu nie strzelałeś, kurde. Jestem zawiedziony. I to jeszcze jak. Chciałem go, że tak powiem, ominąć i dopiero strzelić. Bo jakbym od razu strzelał, to by mi się raczej nie udało. A ta gra ma spóźniony zapłon wciskania klawiszy. Więc no cóż, no podaj, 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 niekryty jestem, człowieku. No, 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 czekam. Czekam tutaj, czekam, czekam. Czekam, podawaj. O, ale żeś mi podał, co ty robisz? I podanie wzrotne, i kurde, tak blisko było. Dobre podanie, over, over. Ależ to są dziwne komentarze. Ależ dziwne, ależ, ależ. Coś czuję, że on do mnie poda, a to źle. No z przewrotki, prawie chciał strzelać, ale go tam zasłonili. Szkoda, szkoda.
No, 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 podaj, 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 niekryty jestem. No, no, ślepy. Oj. No, ślepy, ślepy, ślepy. Jakby do mnie podał, to może by coś wyszło. No teraz też mogło coś wyjść, ale nie wyszło. No, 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 szybko. Oj, oj, oj. Nie musiałeś wybierać. Muszę mu napisać. Sorry. Bo mnie tu wykrzykują, że ja na obronie nie stoją. Ale mają rację. To ja lepiej się będę cofał na tą obronę. Bo mnie tutaj zaszczekają. Oj, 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 ja już sam nie wiem, gdzie jest ta piłka. No, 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 no. Ty weź się, gościu, nie baw. No wspaniale, mużeś to zrobił, tylko weź do tego dobiegnij. Och, kurde. Mógł do mnie tam, do tyłu cofnąć. No myślę, żeby lepiej to wyszło. No wyjdzie, wyjdzie. Haha. Ha. Wybił poza aut swoją własną główką. Ha. I mu teraz to w pięty poszło. Ha. No, Carvani. Thank you very much. I teraz do ciebie cofam i co Carvani zrobi? Carvani, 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 Carvani. Carvani, podawaj, Carvani, kurde. Carvani. O, Carvani, zrób to, podaj. No, strzelaj to, strzelaj. Kurde mać. Ja. Def plus atak, pechowo. Ja im sobie napiszę okej. Będę się cofał na atak i se będę się cofał na obronę. Gdyż taka jest moja misja. I ja to muszę zrobić, haha. I teraz co on zrobi? O, ja pierdzielę, on do mnie podaje, o, ho, ho. Romessi, czemu ty nie umiesz strzelać z przewrotki? O, cofaj się, cofaj, cofaj, cofaj się. O, o, masz, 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 masz. Źle. Jest, biegnij, biegnij. Dupa, dupa, nie biegnąłeś. Skopałeś szansę na gola. Na remis. Chodź tu, niebieski homo sapiens, kurde. A, no, czemu go nie podkosiłeś? Ja pierdzielę. Bramkarz, masz u mnie takiego plusa, że normalnie ja ci mówię. Tylko szkoda, że jeszcze nie obroniłeś tej pierwszej bramki, ale nie mam do ciebie pretensji, bo jest dobrze. Jest dobrze, jest, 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 goń to. Uuu, szkoda, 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 szkoda. No, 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 obronisz to, jesteś cool, jesteś cool, jesteś cool, dasz sobie radę. Tak, tak. Tak, tak, podaj, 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 podaj. Jest! Dupa! Źle się cofnąłem. No, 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 no. No, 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 jestem trochę kryty, a trochę nie. No, podaj! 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 Och. Znowu, znowu przeżywam jak dziecko z pierwszej klasy. O ja, cofaj się na tę obronę, Romessi. Proszę cię, nie! Och! Och!
O ja. Bramkarz znowu to wybronił, gdyż ten atakujący strzelał prosto w niego. I teraz czy XG sobie poradzi? Nie, nie poradził sobie. Ale teraz sobie poradził i czy do mnie cofnie? Nie, do niego cofnął. I bramkarz, i. Myślałem, że będzie samobój, ale go nie ma. Jakoś się nie wcisnął w ten akt tej twórczej gry. No, podaj mi to, podaj, podaj, podaj. Podaj, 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 podaj mi. Podaj, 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 chłopie, podaj. Ojej, podaj, podaj. Dobrze, dobrze, strzelaj, strzelaj.